Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Wambierzycach przy Bazylice. Proszę, tak wygląda sanktuarium wambierzyckie. O co tu się rozchodzi? O to, że w XIII wieku chyba jeden z Janków, bo dwóch Janów mamy, zobaczył Matkę Boską z promieniami. Drugi postanowił ją wyrzeźbić. Figurkę w lipie, postawił ją. No i przychodzili ludzie do tej figurki. No i co się stało? Drugi Jan znowu odzyskał wzrok, bo upadł, przewrócił się koło tej lipy, odzyskał wzrok. Od tej pory zaczęto szopę, postawiono kaplicę taką drewnianą i w XVIII wieku wybudowano ten kościół. I jest on Wambierzyce. No i teraz zobaczymy. Tu jest wejście do bazyliki. Ja jestem tu. I pierwotny ołtarz, XII wiek. Będę przechodził. Nawa główna. Tu jest cudowna figurka. Grób Maryi, relikwie Pawła, 12-letni Jezus. Wszędzie są takie cudowne groty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest opis. Była maleńka figurka, to mówiłem. Drewniany kościół. Większy murowany kościół. Mówiłem, że był jeszcze jakiś 30-letnia wojna go burzy. No. Następny buduje swoją świątynię. Także tak to wygląda. Szymon z Nysy. Obrazy olejne Szymon z Nysy. Nie będę więcej wam mówił. I idziemy. 6 obrazów Willmana z Krzeszowa z XVII wieku. I snycerze śląscy z XVIII wieku. Bramę główną, to idę. Przy wejściu zobaczycie plan bazyliki i Kalwarii. Proszę. Plan bazyliki tutaj jest wszędzie. Możecie zobaczyć, co jest. I Kalwarii. Dolnośląska Jerozolima. Aha, nie pokazałem dobrze. Plan bazyliki. Idę do przodu.
Pierwotny ołtarz taki był. W historii wiary. 1200. Duże drzewo była umieszczona rzeźbiona statuetka z Matki Boskiej. Na skutek żarliwej modlitwy odzyskał wzrok. Kamienna płyta, świecznik z początku XIII wieku, pierwsze ofiary świętych. Kule chorych są dowodami uzdrowień. Proszę, to był pierwotny obraz. Ołtarz. I kule. Uzdrowienie. I proszę bardzo, podziękowania. Jakbyście nie wierzyli. I wejście do kościoła. A tam jest chyba, opowiada. Cudowna figurka Matki Boskiej jest tam. Teraz tam przyjdę, bo tam jest wycieczka. Tu się naokoło idzie, jest z tyłu. Tutaj są te wszystkie rzeczy, o których czytałem wcześniej. Ołtarze, ołtarze, organy, krata. Taka skromna świątynia, nawet mówił to ksiądz. Tak, ambona, barokowy styl, pełno złoceń. Tak, wymalowania. Tutaj jest ołtarz główny. Wszyscy poszli tam do tego. A tutaj jest 4 ołtarz świętego Nepomucena, Walentego i tak dalej, i tak dalej. I tutaj wszyscy stoją. A tam jest figurka to podświetlona. Muszę iść tam, ale niestety nie mogę tam dojść, bo wszyscy za dużo ludzi. I ołtarze. Proszę bardzo. Tam jest figurka oświetlona. Ja wszedłem.
Tutaj wokół są woda. Tak wygląda kaplica. Skromna. Bardzo. To. I wszędzie są kaplice, grób Maryi, Wniebowzięcie Matki Bożej, bodajże. Nie wiem, kaplice takie. Proszę bardzo. To jest o Maryjo Aniołów. O, tam na dole jest też chyba wejście. Po prostu tutaj mam zejście jakieś, to idę. Nikogo nie ma, a ja będę. O, jest. Widzicie? Zaśnięcie Matki Bożej. Tak, dobrze mówiłem. Takie kaplice poświęcone temu wydarzeniu. Taki Jeruzalem. Opowieści o Jezusie, kaplice. Tutaj jest Jezus pracuje. Takie po prostu są, o. Widzicie? Zapaliłem światło. I tak chodzimy. Teraz relikwia Jana Pawła II. Proszę bardzo. Tu są w Wambierzycach. Wędrował po ziemi kłodzkiej. W tutejszej bazylice odprawił mszę. Litania, Wadowice, Lolek. Tak tutaj wygląda. Cisza, spokój. Zapinać świece można. I ofiarodawcy stopni przed kościołem, nie wiem, tu jest ich aż 328 do 60 roku, nie wiem, o co to się rozchodzi, ale tak to jest. Idę dalej.
Wejście do kościoła. Tu są figury. Aha. Świętych. Co to jest? 27. Mędrcy ze wschodu. Troszkę mniej jest to opisane. A tutaj? Jest tutaj. A to są wota stare. No właśnie, w podziękowaniu. No, ludzi. A, stare wota. A, jest tutaj tego. Także, a teraz następna jest tutaj kaplica jakaś. Następna kaplica. Takie kaplice są. Proszę bardzo. Musicie sobie wziąć plan, on jest trochę źle zrobiony, bo nie mogę się połapać w tym wszystkim. I tutaj jest z tyłu, jak to wyglądało za dawnych czasów. Odkrycie, bo teraz jest, wiadomo, pomalowane. Kiedyś to były freski, wszystko. O, tutaj też za dawnych czasów jak wyglądało. Teraz wszystko jest pomalowane, no nie wiem. Taka moda. Szkoda, no ale to tak jest. Tu jest błogosławiony Gerhard Hirschfeldera. O proszę, do Wambierzyc w Kłodzku. Patron trzech narodów. A, wszystkiego tutaj to nie ogarnę, powiem wam. Ta bazylika jest duża z zewnątrz. Tutaj są przedsionki i tak wędrujemy. Tak, ale po prostu co chciałem powiedzieć, że o, jestem z tyłu kościoła. Tam jest Najświętsza Panienka. Z przodu ołtarz. Teraz nikogo nie ma, wycieczki się skończyły. Jest spokój, cisza. Tu 20, Matka Boża Niepokalana. Znowu wota. No, podziękowania proszę. Proszę, proszę. Tu niemieckie.
Tak? Ojej, oj, no to tutaj Trzej Królowie. Następna kaplica. Takich kaplic jest pełno. Tutaj figurek. Aha, i tutaj te wota są. Następne obrazy. Tu są do spowiedzi, konfesjonały. I tu jest, tędy wszedłem do kościoła. Obszedłem naokoło cały kościół.
I jeszcze taka ciekawostka, nie wiem, czy widzicie ten promień tutaj. On idzie od Najświętszej Panienki, figurki. Jak patrzyłem, to nie było, ja dopiero jak robiłem zdjęcie, to to zobaczyłem. To tak dla waszego, nie wiem, czy widzicie, dla waszego, o, widać to? Nie wiem. O ten promień.